sprowadź mi dusze kapłańskie i zakonne i zanurz je w niezgłębionym miłosierdziu moim. One dały mi moc przetrwania gorzkiej męki. Przez nie, jak przez kanały, spływa na ludzkość miłosierdzie moje. Jezu najmiłosierniejszy. Od którego wszystko, co dobre, pochodzi. Pomnóż w nas łaskę, abyśmy spełniali godne uczynki miłosierdzia, by ci, co na nas patrzą, chwalili ojca miłosierdzia, który jest w niebie. Ojcze przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia swego na grono wybranych w winnicy swojej, na dusze kapłańskie i zakonne. I obdarz ich mocą błogosławieństwa swego, a dla uczuć serca syna swego, w którym te dusze są zamknięte, udziel im mocy i światła swego, aby mogli przewodzić innym na drogach zbawienia, by wspólnie śpiewać cześć niezgłębionemu miłosierdziu Twemu na wieki wieczne. Amen. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszechnego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszego Ojcu. I nie wódź nas na poprzednich, ale nas zbaw od Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boże, się za nami przecież, teraz Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Marii Panny, umęczon pod pąckim piłatem, ukrzyżowan umari pogrzebion. Stąpił do pięknym trzeciego dnia z Martystą, stąpił na niebiosła, siedzi po granicy Boga Ojca Szego Stamtąd przyjdzie sądzić, i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół Boże, święty Owzakanu, grzebu pod ciało zmartwychwstania, żywot wiecznego. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przykład, Panie, za grzechy nasze i całego świat. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas Dla Jego bolesnej męki. nas i całego świata.

dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nasze błaganie dla jego bolesnej męki. Miej dla jego bolesnej męki. Dla jego bolesnej męki. Dla jego bolesnej męki. Dla jego bolesnej męki. bolesnej męki. Dla jego bolesnej męki Mniejło serce dla nas i całego świata Dla jego bolesnej męki Mniejło serce dla nas i całego świata Dla jego bolesnej męki Mniejło serce dla nas i całego świata Dla jego bolesnej męki Mniejło serce dla nas i całego świata Dla jego bolesnej męki Miej dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej dla, nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki. Miej

Dla Jego bolesnej męki. Dla, nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki. Dla, nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki. Dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nasze dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej łosierty dla, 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 dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej oświetl dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej łosierty dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej oświetl dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej łosier dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruje Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Dla, dla, i całego świata. dla Jego bolesnej męki. I jej dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. I jej dla nas i Dla Jego bolesnej męki. I jej dla Jego bolesnej męki. Dla, nas i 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 dla Jego bolesnej męki. Dla jego bolesnej męki jej ojcze dla nas i całego świata Dla jego bolesnej męki jej dla nas i całego świata święty boże święty mocny święty nieśmiertelny zmiłuj się nad nami i nad świat. święty boże święty mocny święty nieśmiertelny zmiłuj się nad nami i nad świat. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,